Kółko kraniaste, czterokanciaste, kółko nam się połamało, cztery rogi pokazało, a my wszyscy bęc. Kółko. Marsz, marsz, maszeruje w koło, marsz, marsz, maszeruje w koło. Nagle stop. Odpoczywają. Liczymy do czterech. Raz, dwa, trzy, cztery. Brawo! Jedziemy!
Kuchni, tak mocno. Mocno. Drugą też. Mocno, brawo! Jeszcze Scarlett, teraz jemy. Wiesz, teraz musimy zjeść. Tak. Teraz musimy ładnie zjeść, zobacz. No. Troszeczkę. No. Tak. Zobacz. Nie chciałabyś troszeczkę mięska? Zobacz, rączkę bierzemy. Bierzemy rączkę. Tak. Łyżeczkę i dmuchamy i do buzi. Dobre? Smakowało ci? Jeszcze zaświeci ci. Dobra, jeszcze zaświecimy. Siadaj sobie ładnie. No. O tak, pięknie. Tak, i w lusterku się przeglądasz, tak? Zobacz, zmienimy na takie tu powiększenie. Ogromne powiększenie, co? No, pomógł ci rączko, daj. Pocieniuję cię troszeczkę. Tak, weźmiemy sobie kawałek niuniu mięska. O. I wypadło nam. Tak, zobacz, marcheweczka i mięsko. No. Super. Kartofelka może chciałabyś, co? Troszeczkę. Super. Super zajadasz. No. Patrz, lusterko sobie tutaj weź. O. Będziesz się dobrze widziała w tym lusterku tutaj. No. Świetnie. Świetnie mnie zajada. No. Hmm. Brawo, Niuniu. Wzorowo zajadasz. Chcesz chlebka trochę, czy nie? Nie? Dobrze. Wody?
Zobacz, cukinii troszeczkę weźmiemy. Spróbuj sobie cukinii z marchewką. No, Dobra? A twoje ulubione mięsko oczywiście jest tutaj, patrz. Dwa kawałeczki, no. Super. O, kartofelek ci posmakował. Tak? Daj, troszeczkę ci pomogę go rozdrobnić. O, o tak. I zobacz, i weźmiemy z tym. I weźmiemy z kurczaczkiem. No ślicznie. Ojojoj. Pięknie zajadasz. Tak. Ładnie. Brawo, Scarlett. Am. Super. Ślicznie. Cukinię wzięłaś sobie, Scarlett. Pięknie. Czekaj, to wytrzemy. Papierem. Bo się zabrudzisz. Hmm. A ty się uwielbiasz bawić wodą, nie? Prawda? Zobacz. Masz? Paluszkiem pokazujesz, jak się kręci w kółko? Światełko? Brawo! Tak. Kółko! Ładnie powiedziała. Lecisz! Kółko, tak, ładnie mówisz. Kółko. Oj, gdzieś poleciał. Dawaj rączkę. Ratujemy dziecko. Kółko. Do góry! Kółko, brawo! Ono poleci. Kółko.
Kółko! Kółko! Kółko. Brawo! Kółko graniaste! Kółko! A powiedz kółko. Powiedz kółko. Hop! Tup, tup. Klap, klap, klap. Pociąg jedzie się. Rączka. No Hop. Tup, tup. Klap, klap, klap. Koniec, jaka następna? Sprawdź. Kółko, tak. Kółko. Kółko, brawo. Kółko. Kółko. Marsz, maszeruje koło. Oj! Ktoś to tak galopuje. Nagle stop. Oczka patrzą. Scarlett. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczka patrzą. Ej. Raz, dwa, trzy, cztery. Brawo! W drugą stronę, żeby nam się w głowach nie pozakręcało. Raz, dwa, trzy, cztery. Koniec! Gotowane jabłko na kolacyjkę. Plus cynamon. Zobaczymy, czy maleństwo będzie miało ochotę. No, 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 Scarlett, to może jest dobry moment, żeby zacząć naukę nocnikowania? Tak, no jak ładnie siedzisz na nocniku? Ładnie ćwiczysz. Ładnie ćwiczysz. Nie wiem dlaczego, ale wieczorami mi się to kojarzy, że mamuśka przygotowywała takie jabłuszka. Wszyscy się cieszyliśmy, że, że, że zaraz będzie tak, taka, takie pyszności będą na kolację. No, czasami takie naj, najprostsze rzeczy są najsmaczniejsze. Jeszcze pomysł, co zrobię z, z kompotem. Kompot z jabłek z cynamonem. Zaleję truskawki. Mrożone truskawki. Zobaczymy, czy Scarlett będzie.
<laughs> Jeszcze mocno, mocno, tak jak ty lubisz, tak jak ty lubisz, tak. <laughs> Jeszcze, jeszcze. Brawo. Przytul się trochę do mnie, przytul się do tatusia, brawo, tak. Zabawę wymyśliło. Co, co rusz, co rusz nową zabawę wymyśla to dziecko, jakie ono jest zdolne. I najczęściej to są takie ćwiczenia fizyczne. Z jakiegoś powodu. Tak? Naczytała się tygryska z Kubusia Puchatka? Czy o co chodzi? Do czterech. Mamy ten, mamy listę. Idziemy do Biedronki. Żel z aloesu. Do twoich wło- włosiąt. Baterię A cztery. Do tej zabawki z alfabetem hiszpańskim, co masz? Mleko na twoje, na, na, na twoje śniadanko. Ale paskudna pogoda, nie maleństwo małe? Zero, takie zero i taka chlapa, niuniu. Taka ciapa. Coś leci takiego, ale to coś leci takiego. Jakiś deszcz taki. Co tam jest? To jakieś aniołki, Scarlett? Ty, aniołki już świąteczne są, ja nie mogę. Trzy, dwa, bo jest zima. Tak, dużo dwusztuku. Będzie ci ciepło, dobra. Mamy baterię. No. Maleństwo, daj rączkę. Nie chcę jakichś czekoladowych, żeby były solone. Herbatniki? Ile mają cukru? O nie, dwadzieścia sześć, nie. Nie, te krakersy, które masz w domu, wystarczą jeszcze. Dobra. O, no dzisiaj już miałeś jednego lizaczka, choć będzie. Musimy znaleźć ten żel yy, z aloesu. Do twoich włosków, jak tam... O, jest, jest, jest ten sam. Ten sam, co ma twoja mama. Karol. O, bierzemy jeden. To był właśnie ten. Ładnie twoje włoski wyglądają rano. Patrz, widziałaś? To jest dla ciebie. No. Tak. Zobacz, Scarlett, pomagasz mi, tak? W robieniu zakupów już, już zamykam plecak. Idziemy już do domciu, tak? Tam mamy sklep Groszek z przodu. Scarlett pokazuje paluszkiem. Wszystko po kolei pokazuje. Co tam jest? Światełka tam mamy, tak? No. Oj. Spacerujemy trochę. Teraz, jak podejdziemy i... O, nastała jasność. Proszę bardzo. Z kim tak rozmawiasz, Scarlett? Z babcią chyba. Chcesz powiedzieć dobranoc babci? Bierzemy. Bierzemy twoją szczoteczkę. Okej, i tak bardzo chcesz. Tam też ząbki na dole. Mhm, świetnie myjesz ząbki, tak.
Świetnie. Ale ty byłaś mała, jak się tym bawiłaś, pamiętasz? Kółko. Scarlett.
Dedo.
Kółko.
¿Puedes encontrar el jabón? Jabón. Correcto. Encuentra el oso.
Kółko.
Sopa. Oso.
Kółko.
¿Dónde está el? Vamos a cantar y jugar. Explora y encuentra sonidos. ¿Qué hace un? Vamos a escuchar y aprender. J.